Których możecie skorzystać.
That we can use. I saw the number of hands go up in terms of who wants to work on this.
Widziałem wiele podniesionych rąk, kiedy pytałem, kto chce nad tym pracować.
So you're all recruited.
Wszyscy zostaliście przyjęci.
All right, so here's the game plan.
Oto plan gry. Mamy mnóstwo rzeczy na naszych stronach internetowych www.responsibletechnology.org.
Here's what we got. We've got a ton of stuff on our website, responsibletechnology.org. You have a PowerPoint presentation there, fully scripted.
Są tam prezentacje multimedialne, wszystko tam jest jasno opisane.
All these films, but aren't these beautiful PowerPoints?
Czyż te prezentacje nie są piękne?
My wife did these. She's here. Let's give her a hand.
Moja żona je zrobiła.
Where are you?
Pogratulujmy jej. Gdzie jesteś?
I don't see her, but oh yeah, there she is.
Nie widzę cię, ale... O, tutaj jest.
So <laughs> we have a PowerPoint fully scripted on our site.
Mamy film Zagrożenia ukryte w posiłkach dla dzieci.
We have the Hidden Danger Kids Meals video.
Mamy film Mleko na prochach.
We have a movie on called Your Milk on Drugs, Just Say No.
Po prostu powiedz nie. Są informacje dla lekarzy w postaci 40 artykułów, które można pobrać, wstawić na swoją stronę lub rozsyłać.
Things for doctors. We have about 40 articles that you can take and put on your own website and distribute. We have a monthly e-newsletter.
Można zapisać się na elektroniczny newsletter.
Now, I got to tell you about this new video.
Muszę wam jeszcze opowiedzieć o nowym filmie.
I got a call a few years ago from a woman in France who turned out, I didn't know it, she was an award-winning author and filmmaker.
Kilka lat temu zadzwoniła do mnie kobieta z Francji. Nie wiedziałem jeszcze, że jest nagradzaną na całym świecie dokumentalistką.
And she was doing a film on Monsanto.
Pracowała wtedy nad filmem o Monsanto.
And I had had, I think by that time, 13 film crews come to my little town in Iowa.
To była chyba 13. ekipa filmowa w moim małym miasteczku w Iowa.
I've been interviewed many dozens of times elsewhere.
A ponieważ wielokrotnie przeprowadzano ze mną wywiady, czułem się bardzo swobodnie przed kamerą.
And so I was very comfortable talking to filmmakers and giving them the whole background about who to interview and what the angles were.
Z reguły dostarczałem im wyczerpujących informacji, z kim jeszcze i o jakich tematach należy porozmawiać.
She knew it all. And she was traveling all over the world, people I had written about.
Ona to wszystko wiedziała, podróżowała po całym świecie, spotykając się z ludźmi, o których pisałem.
She had gone over my book meticulously and written notes and followed through with each of these people.
Przeczytała moją książkę bardzo skrupulatnie, zrobiła z niej notatki i dotarła do tych ludzi.
So she was incredibly well informed. So I knew that her film was going to be a blockbuster.
Była więc doskonale przygotowana. Wiedziałem, że jej film będzie hitem.
So when I was in Europe, I went to Paris and looked at the early versions of the film and worked for a year to get distribution rights for the film.
Kiedy byłem w Europie, pojechałem do Paryża i obejrzałem wstępną wersję filmu. Zdobycie pozwoleń na jego dystrybucję trwało ponad rok.
And it's now out. It's called The World According to Monsanto.
Film nosi tytuł Świat według Monsanto.
How many people have seen it?
Kto go widział?
It is so devastating.
Jest miażdżący. Pół godziny po obejrzeniu tego filmu czułem się tak zmotywowany do powstrzymania GMO jak nigdy w życiu.
The 30 minutes after seeing this film are like the most motivated someone is in their life to stop GMOs. So we have a program for retail stores in the natural food industry.
Mamy także program dla sprzedawców żywności. Utworzyliśmy dla sklepów centra edukacji konsumenckiej, w których kolportowane są przewodniki po zakupach bez GMO.
They put up non-GMO education centers. They distribute the non-GMO shopping guides. They host free public showings of The World According to Monsanto.
Organizujemy darmowe pokazy filmów.
We have publicity materials downloadable on our website.
Mamy materiały prasowe do pobrania ze strony www.
You can do this too. We have handouts, handouts that can convert that energy into effective community action.
Mamy ulotki, za pomocą których spożytkujecie swój nadmiar energii, zamieniając ją w efektywną działalność społeczną.
If you show this alone and you don't have any discussion afterwards, it can be very depressing.
Jeśli pokażecie film i nie zrobicie potem dyskusji, to będzie zbyt przygnębiające.
We have a 3-minute video in here called What We Can Do. It introduces the campaign for Healthy Eating in America.
Na tej płycie jest też 3-minutowy film Co można zrobić, przedstawiający kampanię Zdrowa żywność w Ameryce.
It introduces the tipping point. I gave a talk in Kansas City a few weeks ago, and they had shown The World According to Monsanto 2 weeks before that.
To pomoże nam osiągnąć punkt zwrotny. 2 tygodnie temu miałem wystąpienie w Kansas City.
And they didn't have any discussion about activism.
Wcześniej odbył się tam pokaz filmu Świat według Monsanto.
They didn't convert the energy.
Nie odbyła się po nim żadna dyskusja na temat aktywizmu.
They didn't run the 3-minute video. And someone came up to me before the thing and burst into tears.
Nikt nie rozbudził energii. Nie puszczono tego 3-minutowego nagrania, wezwania do akcji.
Said, is there any hope? I said, oh yes, There's hope.
Podczas mojego pokazu ktoś do mnie podszedł i rozpłakał się, pytając, czy jest jeszcze nadzieja.
You just watch. So it is a powerful tool, and it can be used to create energy, and it can be done in house parties or public showings.
Odpowiedziałem, o tak, jest nadzieja, tylko popatrz. To jest potężne narzędzie, które może pobudzić energię, czy to na spotkaniach prywatnych, czy na pokazach publicznych.
And it came out perfectly in time for the campaign. And this is what I want to talk to you about.
I teraz jest na to idealny czas dla kampanii.
This is a book. I was wandering around the world giving seeds of deception away to senior political leaders.
Kolejna rzecz, o której chcę powiedzieć, to ta książka. Jeździłem po świecie z nasionami kłamstwa i rozdawałem ją liderom politycznym.
And when I handed this big book to the politicians, I realized they're never going to read it.
Kiedy dawałem tę grubą książkę politykom, zdawałem sobie sprawę, że nigdy jej nie przeczytają, rzadko to robią.
Hardly do. Vermont, we got lucky. But I realized I have embedded the information about the health danger into stories about scientists that were fired, about regulatory agencies that were hijacked, about scientists that were threatened.
W Vermont nam się poszczęściło, ale pisząc tamtą książkę nad wiedzę o zagrożeniach zdrowotnych przedkładałem historię o naukowcach zwalnianych z laboratoriów, przestępstwach w agencjach rządowych czy zastraszaniu badaczy.
And I realized that it's not the book I needed to give to politicians. They need brochures,
Zrozumiałem, że to nie jest książka dla polityków.
maybe less.
Oni potrzebują broszur albo i czegoś lżejszego, ale ich pracownicy i naukowcy potrzebują poważnych tekstów.
But if they give it to their staff, the staff and the scientists, they need textbooks. So I had an idea.
Wpadłem więc na pomysł stworzenia dwutorowej publikacji.
The idea was to do a two-page spread.
To streszczenie jest przeznaczone dla polityków, a rozwinięcie na kolejnych stronach jest dla ich personelu.
This side, executive summary, is for the attention, please, the politician. And this side is for the staff.
Ta część jest dla pacjentów, a ta dla lekarzy.
This side is for the patient, this side is for the doctor.
Ogólnie rzecz biorąc, w tej książce przedstawiam 65 zagrożeń dla zdrowia powodowanych przez zmodyfikowaną żywność, popartych niezbitymi dowodami.
This side's for, it's basically 65 health risks of GMOs, irrefutable, overwhelming evidence of harm. And when I give this to presidents, cabinet ministers, and politicians around the world, I say, use this as a checklist.
Kiedy dawałem to prezydentom, ministrom, politykom na całym świecie, mówiłem: użyjcie tego jako listy kontrolnej. Jest tu udokumentowane 65 zagrożeń dla zdrowia.
There are 65 health risks. Demand from the biotech industry that they counter each of those risks with rigorous independent data.
Domagajcie się od przemysłu, by odpowiedział na każdy zarzut adekwatnymi, niezależnymi wynikami badań.
If they can, I have no health argument. But if they can't, they have no justification for putting the foods on the market.
Jeśli je podważą, nie mam żadnych innych argumentów.
And I have a place on my website with all of the left pages, and I say,
Ale jeśli nie mogą tego zrobić, nie mają żadnego usprawiedliwienia dla wprowadzania tej żywności na rynek.
please respond, challenge. And I describe in the book, please, biotech industry, respond, challenge.
Umieściłem na swojej stronie internetowej całą dokumentację i powiedziałem: proszę, odpowiedzcie, podejmijcie wyzwanie.
But I also say they won't, because they lose the argument at the level of details and science.
Napisałem to także w książce Przemyśle biotechnologiczny, odpowiedz, ale napisałem też, że wiem, że tego nie zrobią, ponieważ tracą argumenty, kiedy zagłębiamy się w naukowe szczegóły.
So what they do is they dismiss, they attack, but they don't debate.
Dlatego odrzucają całość, atakują, ale nie dyskutują.
And in addition to these 65 risks, I realized after I give it to a senator, I said, well, I'm sure that the Food and Drug Administration is on top of this.
Po zebraniu tych 65 zagrożeń uprzytomniłem sobie, że to jest sprawa dla prokuratury stanowej, bo jestem pewien, że na samym wierzchołku afery jest FDA.
I had to write, <laughs> yeah, I know, it's a joke. I had to write part 2, which shows how the current safety assessments by governments around the world are incompetent to even identify most of the risks.
Wiem, to żart. Musiałem napisać część drugą, która pokazuje, jak obecne zabezpieczenia stosowane przez rządy całego świata są niewystarczające w celu choćby zidentyfikowania większości zagrożeń.
And part 3, how industry-funded studies are To avoid finding the risks.
I część trzecią o tym, że sponsorowane przez przemysł badania są tak konstruowane, by uniknąć wykrycia niebezpieczeństw.
And part four, why GMOs are not designed to feed the world. Their average one reduces yield.
I część czwarta o tym, dlaczego żywność modyfikowana nie jest zaprojektowana, by wyżywić całą ludzkość, a wręcz zmniejsza plony.
It's the worst possible thing. It takes money away from more appropriate technologies, and it causes things like suicides, etc.
I co najgorsze, prawdopodobnie pochłania fundusze, które mogłyby zasilić lepsze technologie oraz powoduje samobójstwa, etc.
So this is for the left brain and the medical doctor and the school superintendent who needs to get convinced.
Więc są to argumenty dla osób myślących logicznie, lewą półkulą mózgu, dla lekarzy i dyrektorów szkół, których trzeba przekonać.
So we've got a lot of different packaged materials that we've put together, and we are ready.
Mamy więc różne zestawy materiałów.
We are really ready for this campaign. I've been working for 12 years.
Jesteśmy gotowi, jesteśmy naprawdę gotowi do tej kampanii.
Please don't wait.
Pracowałem nad tym 12 lat. Nie czekajcie, proszę.
Please take this message.
Przekażcie to przesłanie.
We don't have the time, the luxury of the time while they're polluting our gene pool, while they're introducing new products, while they're possibly colonizing our gut bacteria.
Nie możemy sobie pozwolić na zwłokę, bo w tym czasie oni zanieczyszczają naszą pulę genetyczną, wprowadzają nowe produkty albo być może kolonizują nasze bakterie jelitowe.
We don't have time.
Nie mamy czasu, ale mamy niesamowitą siłę.
But we have tremendous power.
Musimy tylko dzielić się naszą wiedzą, dać ludziom wybór.
We just have to share these main points.
Kilka tygodni temu rozdawałem nasz przewodnik konsumencki taksówkarzom, kelnerkom i przechodniom, których spotkałem na lotnisku.
Give people a choice. We just got the shopping guide a few weeks ago, and I've been carrying it around in my pocket, giving it to taxi drivers and waiters and people I meet in the airport.
Byli tak podekscytowani. 9 na 10 Amerykanów chce oznakowania genetycznie zmodyfikowanej żywności.
They are so excited. 9 out of 10 Americans want GMOs labeled.
Więcej niż połowa unikałaby jej, gdyby była oznaczona.
More than half would avoid them if they were labeled.
Nie jesteśmy mniejszością.
We're not the minority. In this case, we're not unique.
W tej kwestii nie jesteśmy wyjątkowi.
In this case, we're not weird.
Nie jesteśmy dziwakami. Pomyślcie o tym.
Think about it. We're not weird.
Nie jesteśmy dziwakami.
That sounds kind of strange.
Może to brzmi dziwnie, ale jesteśmy ogromną większością.
But as far as being against GMOs, we are the vast majority. So let's make it happen.
Sprawmy, by to się stało, by rok 2009 zakończył problem GMO w naszym jedzeniu.
Let's make 2009 the year of ending the genetic engineering of our food supply.
Dziękuję bardzo. W Polsce problemami związanymi z GMO zajmują się organizacje pozarządowe skupione w koalicji Polska Wolna od GMO. Kampanię konsumencką na rzecz znakowania produktów zawierających lub wolnych od GMO prowadzi Instytut Spraw Obywatelskich w Łodzi. Więcej na stronach internetowych www.naturalnegeny.pl, www.polska-wolna-od-gmo.org. Polska wersja filmu przygotowana została w ramach kampanii GMO – z czym to się je?, prowadzonej przez Instytut Spraw Obywatelskich. Wykorzystano fragment książki Nasiona kłamstwa w tłumaczeniu Jędrzeja Ilukowicza. www.naturalnegeny.pl. Wsparcie udzielone przez Islandię, Liechtenstein i Norwegię poprzez dofinansowanie ze środków Mechanizmu Finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego oraz Norweskiego Mechanizmu Finansowego, a także ze środków budżetu Rzeczpospolitej Polskiej w ramach Funduszu dla Organizacji Pozarządowych. Instytut Spraw Obywatelskich, ulica Więckowskiego 33/127, 90 734 Łódź. Telefon 42 630 17 49, www.iso.edu.pl, iso@iso.edu.pl.